Witam Was w filmie tym. Omówię sprawę szarpakowego działania przynęt podczas ich stosowania, przynęt istniejących, jakie są na rynku, szczególnie woblerów, które mają zazwyczaj dwie kotwice i jak one oddziaływują na zacięcie, jak przebiega zacięcie ryby w sytuacji, gdy kotwice przynęt są na wierzchu. Haczyki również, bo haczyk też nieraz ktoś zmienia e, na przykład uzbrojenie woblera na pojedynczy haczyk w nadziei na mniejszą ilość zaczepów, albo bynajmniej jest to zewnętrzne uzbrojenie, które wisi luźno i podczas ściągania e, takiej przynęty w wodzie każda ryba jest narażona na zahaczenie za inną część ciała niż pysk. W sposób niesportowy, nieetyczny i w ogóle niezgodny z zamiłowaniem do przede wszystkim ryb. Otóż wobler. Wobler pływający mam na myśli, bo tonący również, ale wobler pływający e, przy stosowaniu do połowu pstrąga, gdy upadnie na lustro wody, jest natychmiast atakowany przez pstrąga, który jest w okolicy upadku przynęty. Jest to odruch tego drapieżnika, wyspecjalizowany przez miliony lat, który nakazuje pstrągowi atakować każde zwierzątko, każdą istotę, która upadnie na lustro wody. Przy czym doskonale rozróżnia, nawet w nurcie, to, co jest zjadliwe, co jest jadalne, co stanowi po prostu składnik jego żeru. O tym decyduje ruch. Ruch danego obiektu, który spadnie na wodę. W związku z tym wobler, który upadnie na lustro wody, yy, musi w takim razie zachowywać się nieco inaczej niż opadła gałązka, liść, ruch żyłki wymusza inny ruch na tym obiekcie w postaci woblera niż na rzeczach, które są niezjadliwe. I w ten sposób dochodzi do momentalnej reakcji pstrąga, który kojarzy to, co upadło na lustro wody, z pokarmem i atakuje taki wobler. Ma to miejsce przeważnie w różnych zastoiskach, na skraju nurtu, w różnych cofkach, zatoczkach, tam gdzie pstrągi czatują właśnie na jakieś, powiedzmy, żaby, które wskoczą do wody, na jakieś opadłe z liści drzewa, larwy, na jakieś gąsienice, no różne muszki. Także oczekuje i z chwilą upadku takiego woblera na lustro wody go atakuje. I taki atak kończy się często jego zacięciem za inną część ciała niż pysk. Dlaczego? Dlatego, że dwie kotwice są przeważnie nie do pochwycenia jednocześnie, przez jakiegoś niedużego pstrąga szczególnie. Dwie kotwice po prostu powodują to, że pstrąg pochwyca taki wobler w określonym miejscu, ale nie wchłania go, bo inaczej odbywa się wchłanianie ofiary pod wodą. Powstaje to na zasadzie zasysania ofiary. Drapieżnik podpływa pod obiekt, czyli pod taką przynętę i otwiera tuż przed przynętą pysk i powstaje w pysku próżnia, w którą wpada zassana taka właśnie przynęta. Po czym zamyka drapieżnik pysk i wtedy następuje jego zacięcie. Jest to moment wyczuwalny. Ale jeżeli e, to się odbywa na lustrze wody, nie następuje zassanie, tylko pochwycenie szczękami. Ale nie zawsze właśnie pstrąg jest w stanie pochwycić tego woblera tak, żeby obydwie kotwice znalazły się w jego pysku. Najczęściej łapie w pół, czyli za brzuszek i za brzuszną kotwiczkę chwyta, a ta druga ogonkowa jest na zewnątrz i zacina takiego pstrąga na przykład za oko. Także to jest jeden z przypadków, w który działa na zacinanie w sposób szarpakowy. Po czym po takim zacięciu holujemy oczywiście taką rybę. Ona walczy na wszystkie strony, szarpie się, co powiększa jej rany. Drugim przypadkiem, kiedy ryba jest narażona na zahaczenie za inną część ciała niż pysk, jest połów zastosowaniem tak zwanego dżerkowania. Sliderkami, dżerkami, szarpania przynęty i przerywania. Ściągania przynęty w sposób szarpany. Po prostu szarpie się przynętę i zatrzymuje. Szarpie się przynętę i zatrzymuje. I te szarpnięcia są dłuższe lub krótsze, no różne są tam powymyślane techniki tego szarpania, ale wszystko polega na szarpaniu przynęty w wodzie, tak? Lub po jej powierzchni, lub po lustrze wody. I wówczas ryba, która jest zainteresowana taką przynętą, uderza w taką przynętę, ale moment, w którym ona uderza w tą przynętę, najczęściej mija się z zachowaniem wędkarza, który w takiej sytuacji robi nagłe szarpnięcie. Ryba, jak już jest przy samej przynęcie, to dostaje nieraz właśnie grotem w oko czy w inną część ciała, poza pyskiem na zewnątrz, dlatego, że dopuściła się ataku, a wędkarz w tym momencie szarpnął. I ona dostała tym grotem kotwicy czy haczyka w inną część ciała poza pyskiem, ponieważ no nie zdążyła. Jej atak był nieskuteczny. Nie przewidziała tego, że ofiara, która się zatrzyma, dokona takiego zrywu. Osłabione, słabe zwierzęta już się zatrzymają, to się zatrzymają na jakąś dłuższą chwilę bynajmniej, że ten drapieżnik, no, ta jego specjalność jest skuteczna, a tutaj on nie przewiduje tego, co człowiek potrafi zrobić. Także podczas szarpania dżerkami, sliderkami, tymi innymi, co producenci reklamują i co stosujecie, dochodzi do szarpania często właśnie drapieżnika, ryby drapieżnej za inną część ciała niż pysk. To jest drugi przypadek.
Trzecim przypadkiem jest podrywanie przynęty z dna przy jigowaniu. W ten sposób może ci, którzy e, łowią sandacze metodą jigowania, e, może oni potwierdzą to, co teraz powiem. A mianowicie fakt, że sandacz najczęściej jest zacięty pod spodem szczęki dolnej, pod żuchwą. Sandacz zostaje zahaczony za brzuch lub spodnią część głowy, czyli za żuchwę, od spodu, również wtedy, kiedy napływa na przynętę opadającą, podpływa do przynęty opadającej z przeciwnego kierunku niż jest ona ściągana. On podpływa z przeciwnego kierunku, chce ją pochwycić podczas opadu, bo tak przeważnie sandacz przynętę pochwyca i nagle wędkarz, przecież wędkarz nie wie, czy tam jest sandacz, czy on ma zamiar skoczyć do przynęty, nagle podszarpuje tą przynętę. Podszarpuje, wykonuje ruch jigowy, tak? I ta przynęta startuje do góry, podczas gdy jest nad nią sandacz i dostaje on właśnie grotem kotwicy lub haczyka, no bo przy jigu jest haczyk i dostaje brzuch lub y, po prostu pod szczękę. Nie jest to metoda sportowa, jeżeli chodzi o y, sposób no, zacięcia. My nie mamy na to wpływu, ale mówię, na czym polega stosowanie uzbrojenia zewnętrznego, jakie są tego skutki. Więc y, kto żerkuje, y, czy jiguje, czy łowi pstrągi na woblerki pływające, niech nie myśli, że wszystko jest w porządku, bo sam na pewno wie, ile razy złapał rybę nie tak, jak powinno się złapać. I holował oczywiście, tak? Następnym przypadkiem, to już czwartym, jest taka sytuacja, w której przynęta przepływa przez stado ryb. Na przykład trących się leszczy, które zupełnie nie reagują na to, co się dzieje wokół nich, bo są zajęte tarłem. Są zgrupowane w miejscu, gdzie nie żerują wtedy i zajmują się tylko i wyłącznie tarłem. Ale my sobie spinningujemy, nieraz się to odbywa na głębszej wodzie, w chłodniejsze dni, nie widzimy tych leszczy, spinningujemy, za okonkiem na przykład, i dochodzi do zahaczenia ryby za grzbiet, za płetwę, za skrzela, za oko, po prostu za zewnętrzną część jej ciała. I wtedy holujemy zamiast okonka takiego leszcza, tak?
Następnym przykładem, może najczęstszym, kiedy ryba zostaje zacięta za inną część ciała niż pysk, jest ściąganie przynęty w nurcie, pod nurt cieku. W takiej sytuacji ściągamy przynętę, która nabiera bardzo agresywnych ruchów. Są to ruchy zupełnie nienaturalne, niezgodne z żadnym zachowaniem istot żyjących w wodzie, ponieważ żadna istota nie jest w stanie tak agresywnie, tak szybko płynąć z takim temperamentem, z takim wigorem pod nurt cieku. Ale wędkarz ściąga przynętę w nadziei na złowienie ryby, tak? Na jej sprowokowanie. I owszem, jemu się to udaje. Dochodzi do ataku ryby, która nie ma zamiaru pochwycić pyskiem takiej ofiary, bo nie może nawet sobie na to pozwolić, ponieważ bardzo, bardzo jest ostrożna. Ona nigdy się z czymś takim nie spotkała, jeżeli to jest tym bardziej młoda ryba. I ona chce zgasić taką przynętę. Uderza instynktownie w taki obiekt ciałem, ogonem, bokiem, brzuchem, jak santacz na przykład przy jigowaniu, ale przeważnie uderza bokiem ciała, tak? Lub głową taki odruch wykonuje, który by tę przynętę, ten obiekt unieruchomił, że to warto połknąć, pożreć czy nie. Więc uderza ciałem. Uderzając ciałem zostaje zahaczona za te części, które już wymieniłem. Poza pyskiem oczywiście, tak? Przy stosowaniu zewnętrznego uzbrojenia. Następnym przykładem, i to może ostatnim, trudno tutaj szukać więcej, wystarczy tych przypadków, ale jest taka sytuacja, kiedy no, ryba po prostu nie trafi w przynętę. Też z jakiegoś powodu powstanie jakieś zawirowanie, jakiś unik, nie wiem, czy ryby, czy przynęty, nie trafi w przynętę i dostaje właśnie kotwolem lub hakiem, przede wszystkim z zadziorami, bo tak stosuje się, mało kto stosuje haczyki bez zadziorów, dostanie właśnie w inną część ciała poza pyskiem. I później stosujecie C and R, jakieś cyniczne C and R. I zastanawiając się nad tym, że ryba hołowana za brzuch czy za inną część ciała ma nadszarpnięte tkanki. Tam dochodzi do poważnych zranień. W pysku ryby te zranienia są regenerowane, bo każdy drapieżnik ma tą zdolność regeneracji wszelkich uszkodzeń, na przykład jak pochwyci okonia, który na grzbiecie ma bardzo ostre promienie płetwy grzbietowej, pochwyci taki szczupak okonia, bo szczupak ma podniebienie twarde, ale jakaś inna ryba, na przykład karpiowata, pochwyci okonka, na przykład kleń, dostaje zranień, ale te zranienia mu się goją, a jak dostanie grotem kotwicy, zostanie zerwany śluz z tkanki skóry i tak dalej, a później ta rana jeszcze jest bardzo, bardzo powiększana po zacięciu, bo podczas holu ta rana się powiększa i wy wypuszczacie taką rybę, która jest później e, z tą raną pozostawiona, to ona jest narażona na różnego rodzaju ataki grzybów, bakterii, wirusów. Goi się to bardzo trudno albo w ogóle i taka ryba nieraz kona, bo to się rozprzestrzeni, ta zgnilizna, ta, ta po prostu rana niegojąca się rozprzestrzeni się, ryba słabnie, przestaje żerować, dochodzi do jej długiego procesu konania. Karpie otacza się jakimś kultem, nie wiem, yy, jakiejś dbałości o zranienia, stosuje się jakieś preparaty, które niby tam goją później te ranki karpia po jego złowieniu, wypuszcza się karpia, no niby, ja nie wiem, zdrowego już, albo już przynajmniej no, karp ma szansę na wyleczenie się, czy zaleczenie, nie wiem, a drapieżnika się traktuje w taki sposób. Tutaj jest inna kategoria ryb. Także tutaj temat ten no, jest dla mnie bardzo istotny i wam to przekazuję.